Witajcie w dzisiejszym odcinku Futbol News. Choć młodsi widzowie mogą już tej historii nie pamiętać, to większość z Was pewnie kojarzy słynny transfer Figo z Barcelony do Realu, który zdążył już obrosnąć legendą. Czy przyszło Wam jednak do głowy, że mógł być skutkiem zakładu? Dziś opowiemy Wam o kulisach jednej z największych piłkarskich zdrad. Gotowi? Zaczynamy! Luis Filipe Madeira Caeiro Figo, czyli krócej po prostu Luis Figo, urodził się w 1972 roku w Almadzie i od młodych lat związany był z lizbońskim Sportingiem, gdzie doszedł do szczebla seniorskiego i grał tam do 1995 roku, kiedy to przeniósł się do zespołu FC Barcelony. W barwach Blaugrany wyrósł na jednego z najlepszych zawodników na świecie, partnerując w ofensywie osobistościom takim jak Ronaldo, Rivaldo czy Kluivert. Stał się tam symbolem i wiodącym piłkarzem. W 2000 roku portugalski gwiazdor chciał wykorzystać swoją pozycję do wynegocjowania nowego kontraktu z wynagrodzeniem, które byłoby adekwatne do jego roli w zespole. W Barcelonie jednak nikt nie brał na poważnie możliwości jego odejścia, wiedząc, jak dobrze czuje się w stolicy Katalonii, przez co negocjacje utknęły w miejscu. W tym czasie w Madrycie trwała walka o wybór prezesa Realu Madryt. Ich murowanym faworytem był ówcześnie rządzący Lorenzo Sanz. W czasie jego prezesury królewscy dwukrotnie sięgnęli po Ligę Mistrzów, odzyskując tytuł po ponad 30 latach przerwy. Do gry włączył się jednak kontrkandydat, który z pewnością jest Wam dobrze znany, czyli Florentino Perez. Skazywany na porażkę biznesmen wiedział, że musi mieć asa w rękawie i postanowił skwapliwie wykorzystać zamieszanie wokół portugalskiej gwiazdy, największego rywala Los Blancos. Perez zaoferował Figo prawie 2 miliony euro za podpisanie samej klauzuli, na mocy której w przypadku wygranej Florentino w wyścigu o fotel prezesa Portugalczyk przeniesie się do Realu. Agent piłkarza José Veiga, nie wierząc w szansę powodzenia kandydatury Pereza, uznał to za genialny interes, a przy okazji mocny argument w negocjacjach z Blaugraną w sprawie nowego kontraktu. Sprawa szybko wyszła jednak na jaw w mediach, ale nie biorący na poważnie możliwości transferu do drużyny królewskich Figo, wszystko zdementował, zapewniając o tym, że zostanie w Barcelonie, bez względu na to, kto zostanie prezesem Realu. Sanz kpił z Pereza, sugerując, że może następnym razem ogłosi zakontraktowanie Claudii Schiffer. Jednak 16 lipca zarówno Sanzowi, jak i Figo nie było już do śmiechu, kiedy to Florentino Pereza ogłoszono nowym prezesem Realu Madryt. Mimo rozmów nowego prezesa Barcelony, Joana Gasparta z Figo i prób ratowania sytuacji, nie było wyjścia. Zapis w umowie między Portugalczykiem i Perezem głosił, że w przypadku gdyby nie przeszedł do Realu, musiałby wypłacić 23 miliony euro rekompensaty.
Choć w dzisiejszych futbolowych realiach suma ta nie robi już tak dużego wrażenia, to Blaugrana musiałaby ówcześnie wydać jedną z najwyższych kwot transferowych w historii na swojego własnego piłkarza. Dla Gasparta było to nie do przyjęcia, szczególnie że Perez obiecał swoim socios, że jeżeli nie sprowadzi Figo, to płaci im roczne wyjściówki na mecze Realu. Ich koszt miał być pokryty właśnie z odszkodowania za niedoszły transfer. Prezes Barcelony stanął między młotem a kowadłem. Utrata kluczowego zawodnika lub opłacanie biletów na mecz fanom znienawidzonego rywala. W ten oto sposób transfer stał się faktem i 24 lipca Luis Figo został zaprezentowany w Madrycie. Królewscy pobili tym samym rekord transferowy, płacąc za niego astronomiczną w tamtym czasie kwotę 60 milionów euro. Z ulubieńca fanów Dumy Katalonii, Figo momentalnie stał się zawodnikiem najbardziej znienawidzonym i symbolem wojny na linii Madryt-Barcelona. Podczas jego występu na Camp Nou w barwach Los Blancos, kiedy wykonywał rzut rożny, w jego stronę poleciało wszystko, co można sobie wyobrazić, a nawet więcej. Od monet, przez butelki po whisky, aż po słynny już świński łeb. Do tej pory nie sposób jednoznacznie określić, czy Figo faktycznie chciał trafić do Realu, czy przyszło mu ponieść srogą karę za niefortunny zakład z Florentino Perezem. Sam zainteresowany twierdzi, że transferu do Madrytu nie żałuje. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to koniecznie pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby być na bieżąco z naszym kanałem. Już niedługo kolejne ciekawostki ze świata futbolu. Cześć!